Este es un ejemplo de un sintetizador de voz en español.
No to taki żarcik. Wolfik 2, wideorecenzja. Znany żołnierz Wolfenstein zrejterował ze strachu, ale powrócił. W grze Wolfenstein 2. Jest to gra z gatunek widać z oczu, strzelasz i biegasz. No i tak włączamy grę. W ogóle przepraszam, że dopiero teraz recenzja, ale dopiero mi się ściągnęło. To jest niesprawiedliwe, że ja mam taki wolny internet i inni mają taki szybki. W ogóle może was trochę zdziwić nazwa, ale to nie jest druga część Wolfsteina, to jest najmniej, to jest piąta. Albo nawet jest dalej, ale nie wiem, jakoś tak zrobili, że dwa, no to dwa. No i gra jest po polsku. Aha, i tu mamy menu, ale ono jest takiego typu, w ogóle jest nieruszającego się i nie wiem, mało napracowania. Tutaj na minus. Nie myślałem, że tak. Dobra, dajemy nowa gra. Wow, zobaczcie, ile jest trudności do wyboru. Tutaj każdy znajdzie coś swojego do koloru. No dobra.
It's agony to dream like that and wake up to reality.
Mamy jakąś pokazówkę.
Fergus.
A, można przyspieszyć normalnie. I co? Ło, jaka grafika. I to jest grafika z gry. No jest to growa nowość, tutaj nie ma się co ten. Oje, i to już... A nie. Nie wiem, czy to przyspieszyłem, czy to samo. Chciałem w ogóle recenzję wcześniej, ale zostawiłem teraz ściąganie na noc, dopiero teraz rano wcześniej wstałem, trochę niewyspany jestem, ale żeby zrecenzować i tak to wyszło.
Your father wants you home tonight. Business over there. Oh, boy, he hurt you so bad. Just rest.
Dobra, ja to nie będę wam kazał tego oglądać. A to jest tak jak z poprzedniej części. Kto grał, to wie, o co chodzi. Tam trzeba było sobie wybrać, który chcemy, żeby żył.
You would have me.
Wybieram oczywiście brodziarza. I dobre.
Caroline, this way!
Widzę, że trochę zrywa, przepraszam was. Spróbuję to naprawić.
Out there busting my ass, tooth and nail, getting screwed out of my earnings left and right, humiliating myself just to keep the business alive.
Patrzcie, jaki prawdziwy ten pies jest. On tam... Patrzcie, jak on się zachowuje prawdziwie. To jest fajnie. Na pewno na plus. A tu słyszycie, jak on
I saw them two together, Sophia, getting sweet with each other under the poplar tree.
dźwięki robi. No i tu mamy jakąś awanturę, to jakiś ojciec zdenerwowany się drze.
This cannot happen!
Coś chce od tej baby.
I have worked too hard for too damn long to lose my reputation because my boy is sweet on some nigger.
Zdenerwowała go. To jest taka pokazówka, patrzcie, jaki on znajdzie sobie sposób. To nie jest niby pokazówka, bo mogę ruszać ryjem, ale przez to nie można przyspieszyć. No króci.
Like this. I can't Clean. I tend to the stables, to the field.
Baba płacze, pies się denerwuje, chłop już...
You're the only one struggling.
Ciekawe, czy ją w końcu walnie.
You should have shut down the business when my father told you to. We are behind in everything. 3 months behind in utility. All the money my father invested, you have lost.
You are playing with fire, Sophia.
A?
What are you doing?
Fajne ma wąsy.
And you are not the man I married. I married a man who would never let his family go hungry. So help me. I
Ale awantura.
will not let you hurt my son.
You shut your damn mouth before I shut it for you.
A!
What is it with you damn Jews?
A.
Have all the answers, do you?
Przepraszam za zrywanie.
Smart mouth God.
Get away!
Chłopa popchała! Nie daj się. <laughs> No, to jest chłop.
You ungrateful bitch!
Ło, ale rzucił. Kopnął psa!
Hiding in the closet.
Ale to było prawdziwe.
Make me sick to look at you.
Co, mam go walnąć? Czekajcie. Masz.
You are so goddamn weak.
Dusi mnie.
They're gonna pick on you. They will break you. They will make you eat dirt.
Jak on mnie tak...
And what are you gonna do about it? You can't fight to save your life. But at least I can
Ale siłacz.
Recover your strength.
A, krucji, to było przypominanie.
Think clearly for the motion. The tides are turning.
To chyba są jacyś rodzice tego głównego bohatera.
The Kreisau Circle is rising. I will need you by my side when we make our move.
To był tata ten wąsacz. No tak, wygląda jak tata. Dobra, udało mi się poustawić tak, że na razie nie zrywa. No i tu już mamy grę. Jest to, widzicie, gra typu widać z oczu, ale tu widzę, że siedzimy na takim wózku. Takim dla takich kaleków, co nie mogą chodzić. Dziwne. I, o, pogadajmy. Jeszcze chyba w żadnej grze nie widziałem, żeby się było kaleką. Nie, może bohater... Może on tak tylko usiadł, żeby se pojeździć. Nawet też bym tak chciał. Oj, dostaliśmy karabin. Można... Normalnie jeździmy, jak w jakiejś grze samochodowej. A no i strzelamy. Właśnie Wolfenstein to jest taka gra, typu, że strzelamy tutaj do żołnierzów, to jest gra wojenna. Jak coś jak Call of Duty, tylko że lepsze, bo Call of Duty to jest... No, ciekawe jak wjedzie po schodach. A, nie, dobra. Jest taka winda. Fajnie, ale jak całą grę nie będzie można chodzić. A czy można skakać na wózku? Można. On tak podskakuje jakoś. To nie wiedziałem, że ludzie na wózkach mogą skakać. Bynajmniej nie widziałem nigdy, żeby skakali. Krócej, co tam? Powybuchali.
Co się stało? Zginąłem. Krócej, no. Nie. Dobra, co tu się stało? A, tu jakieś prądy są, tak. Prądy mnie zabiły. Aha, on tam coś do nas krzyczy. A, dobra, on wyłączył te prądy. Oj, mamy pokazówkę. Oj, tak wygląda nasz bohater. On naprawdę jedzie na wózku. Dobra, to przyspieszę. No nie, no żeby znany żołnierz Wolfenstein na wózku, jak on będzie tych wszystkich pokonywał na wózku?
Got that backwards, lady. I'm hunting you.
A, krócej. Ło, widzieliście? Ale go rozwaliło. Jakaś fajna muzyczka się zaczyna. Ło, jak zjechał. No i to jest właśnie taka strzelaninka. I Wolfenstein jak jest, to gwarantuję wam to, że będzie porządne strzelanie. A Assassin's Creed gwarantuję wam, że będzie znowu to samo. Jeszcze jakby to samo było fajne, ale to już jest nudne. A dla mnie strzelanie nigdy się nie nudzi. Ale nie mówcie mi, że kaleka wejdzie po drabinie. No właśnie, to jak? A, dobre. Czekajcie, spróbujmy, czy można go zaatakować tak. <laughs> Zabity przez kalekę, to jest wstyd dopiero. Ła. Spadł z wózka! I co teraz? Leży, bo co ma robić? Przecież nie pójdzie, nie? Ale strzelać mogę. Masz. A, wsiadła.
Back in the saddle, old man. Ignore the
Krócej, ale to jest takie utrudnienie duże.
reverse the belt and get up to the sales platform elevator.
Nie może nie chodzić. Nie, co ja bym zrobił, jakbym nie mógł chodzić.
All right, belt reversed.
Nigdy się nie zastanawiałem nad tym.
Up we go.
No i tutaj to jest taka właśnie, o, możemy <laughs> podjeżdżać do nich od tyłu na przykład, ich zabijać. I muzyczka, słyszę, że jest luksja, a muzyczka dużo robi w grach. Posłuchajcie.
Muzyczka luks, strzelanie dobre. Co wy chcecie jeszcze więcej od życia? Może chodzić. <laughs> Przepraszam was za to kółko. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja widzę. Bynajmniej nie zrywa, nie? Ale... Ła! Ten co? Biga! A, uratowała nas baba. Bajdurzenie. Jeszcze jakby był polski dubbing, to już w ogóle. A, kółko, przepraszam, już chowam. Utnij jej głowę!
Sigrun! Sei still! Ich arbeite!
Odsuń się, gruba babo! Będzie ucinanie głowy!
Aber das tue ich doch.
Ech, kruci no.
Ihren Kopf von ihrem...
Na minus to jest trochę za dużo pokazówek, to, co się nie da przyspieszyć. Kruci! Ła! Oderżnęła jej głowę, nie polecam dla dzieci gry. Bo to co się dzieje? Kruci nie, to nie będę patrzył. Nie wiem, czy to mnie nie usuną. A, coś muszę... Czekać. To są jakieś buty. I co? Co, po co ci buty, jak i tak nie umiesz chodzić? Ło, one... A, to jest taka zbroja. Wstał. Można chodzić. Takie buty, co robią, że można chodzić. To czemu w prawdziwym życiu czegoś takiego nie ma? A może jest, tylko drogie.
What a mess!
Make it quick.
What?
Z tą grubaską.
Hey, I'm a cold-blooded killer like your mom.
Zabij ją.
Thank you for this.
Ale czemu ten żyje, jak ja wybrałem tego brodacza?
Information. Military secrets.
To ja coś źle wybrałem? Weź mi powiedzcie. Bo wy możecie przewinąć. A nie, ja też będę mógł przewinąć. Se zobaczę. A, i sikierka, nowa brońka. To było chyba nawet pokazywane na tych filmach, co były jeszcze jak gry jeszcze nie było. Właśnie to głupie, że to one tak zdradzają dużo rzeczy. Lepiej tego nie oglądać, ale jakoś to mi się wyszło, że oglądałem. Ale już i tak nie pamiętam, co tam było. Ale sikierę pamiętam. To macie wybór, że możecie cicho i tłuc. O krucji, ale krew jest.
No, można cicho zabijać, można głośno. To jest fajne, ale w tym Wolfensteinie starym, co recenzowałem starszego, lepsze były trochę plansze, bo były takie bardziej otwarty świat, były miasta na przykład.
We're here from upstairs. But he's watching over our people while I get this done.
Tutaj jest takiego czegoś nie ma. Ale też są fajne plansze i gwarantuję to wam. Fajne to jest, że nie, tamta część to, nie wiem, 50 lat temu pierwsza część tam ile i teraz robią i dalej to jest fajne i dalej to się podoba.
Like they taught us back in boot camp.
A nie co jak niektóre gry, gdzie nowsze części już są skuchą, bo już za dużo chcieli nawymyślać i się nie udało.
Take out the commander first.
No ja to mogę zrobić tajnie, ale wolałem na szlaninkę, bo to jest jednak szlanka, nawalanka. No i mamy nawalanie. Ja wiem, że teraz jest też ten nowy Assassin's Creed, co się gra tym murzynem, biega się po pustyni, coś tam. Na razie jakoś mi się nie śpieszno do tej gry, bo mam tą. Też za dużo nie ma co bajdurzyć o tej grze. Fajna, porządna strzelanina. O, patrzcie, mogę też bić ich sikierą. Sikiera, sikiera. Znacie to?
That tank looks explosive.
A to chyba... A, to mi każą rzucić granasa. Czekajcie, czymś coś... Nie wiem, często się w grach G rzuca granasy, tutaj nie. Czekajcie, no, czym? Cirtlem nie, bo cirtlem się czołga. Nie wiem! A może te granaty muszę zebrać? No, ale nie, ja wtedy zebrałem. Ech, nie mogę w to strzelić po prostu. To zagadka, no. Nie wiem, jak ten granat rzucić. Nie lubię, jak w strzelankach każą mi zagadki rozwiązać. Co to było? A, udało się.
Myself an invention.
To nie jest rzeka Colorado, żeby mi tutaj zagadki dawać. Nowy Assassin's Creed.
I released Eva's hammer, and I'm heading back to our people.
Może zrecenzuję, może nie. Nie wiem, czy mi się będzie chciało tyle ściągać.
I hate to ask.
Grafika w grze jest bardzo dobra, ale teraz tego możecie nie widzieć, bo musiałem poustawiać, bo coś mi zrywało.
You stick around so I can keep your wings away from me.
Ale też... Łojaki! Wielki. Ale to jest problem komputera, nie mój. Strzela laserami!
Your wings.
Mi się nabojki kończą. No i ten główny bohater zawsze tak burczy, mruczy. Tego nie było w tym starym Wolfensteinie, ale tu jest. A, został pokonany. Krócji. I on miał przy sobie taką suśnię.
Wow, patrzcie, teraz ja mogę strzelać laserami i rozwalam ściany. I ludzi też mogę rozwalać. Wow, na kwaśną śliwkę. Nie mam nabojków. Czym ja mam w niego... Czym się te granaty rzucało? Nie mam czym. Krócej, ale mnie zwalił siłacz. Ale ma ryjec. Po ryjcu go... A, pokonany. Dobra, i mam teraz jego laser. To jest potężne. Właź, gruby babsztylu. Dobra, to jest właśnie Wolfenstein 2. Bardzo fajna strzelanka. Grafiki tutaj nie oceniajcie z tego filmu, chyba że tam na początku, bo tam widać było, że jest dobra. To jest dobre, to jest gra, której ja chcę grać. Dużo różnych broniek. I nie wiem, no fajna gra. Nikt mi nie dała żadnych piciek, żebym mówił, że jest fajna. Tylko po prostu jest fajna. Bez piciek. Polecam. Minus to jest długie pokazówki. Dużo i długie. Nie zawsze przyspiesza. Serwus.